Zdaje się, że Magnus Carlsen znalazł idealne rozwiązanie na poradzenie sobie z bólem po porażce. Mianowicie najlepszym rozwiązaniem dla szachisty jest po prostu wygranie partii. I to w sumie nie do końca ważne jest jakiej partii. Na Pucharze Świata Carlsen oczywiście przewalił z młodym Keymerem, w naprawdę paskudny sposób został zlany. No i zobaczcie, co zrobił tego dnia. Otóż odpalił sobie chess.coma i zaczął naparzać blicki w internecie. No i tutaj <laughs> zagrał sobie w ogóle posunięcie hetman H5. Oczywiście Magnus lubi sobie zamieszać. On nawet takimi miernymi debiucikami rzeczywiście jest w stanie topowych zawodników rozwalać. Tutaj przeciwnikiem jest zawodnik 2979. No i w partii skoczek C6, goniec C2, skoczek F6, hetman H4. No i okazuje się, że wcale ten hetman na H4 nie jest tak idiotycznie ustawiony, no bo oczywiście czarny chciałby zrobić krótką roszadę, no bo w tej strukturze ciężko wyobrazić sobie coś innego. No a wtedy czarny nadzieje się na naprawdę potężny atak. Ten hetman jest tutaj przygotowany, żeby na przykład wrzucić jeszcze gońca do akcji, a być może nawet jeszcze pion z linii F za chwilę do ataku wkroczy. No oczywiście czarny też dosyć roztropnie podchodzi do tematu, czyli gra posunięcie skoczek D4. Groźba jest tutaj bardzo oczywista, czarny szuka kontry z drugiej strony szachownicy. No i tutaj w partii nastąpiło goniec D1, zabezpieczenie punktu C2, przeciwnik goniec E7, no to teraz skoczek został przegoniony, musiał wrócić na C6, no i biały no też musi sobie tutaj odejść, no bo oczywiście skoczek zerka na jego hetmana, więc mogłoby być nieprzyjemnie, jakieś tutaj odejście do centrum z atakiem na tego hetmana wisi w powietrzu, więc w partii hetman G3, no i w sumie bardzo logiczne, no bo tutaj presja na G7 jest naprawdę mocna. W partii czarny spanikował, ponieważ czarny zdecydował się na posunięcie król F8. Tutaj oczywiście roszada jest lepsza, natomiast bardzo ciężko na coś takiego się zdecydować, no bo wchodzi tutaj goniec H6, G6 zagrać nie można, no bo strata jakości, więc skoczek E8, żeby tutaj zabezpieczyć. No a teraz biały będzie sobie kontynuował rozwój, za chwilę tego piona z linii H dopcha, no i faktycznie atak wygląda naprawdę nieźle. Wobec tego czarny zdecydował, że lepiej jest bezpiecznie króla ustawić na F8, roszada jest tutaj zbyt ryzykowna. No i powiem wam, że w partii szachów klasycznych, no to oczywiście bez przesady, trzeba po prostu przysiąść, elegancko wyliczyć, no i zagrać krótką roszadę. Natomiast, że to była partia blitza, no to rzeczywiście takie podejście praktyczne ma naprawdę dużo sensu.
No i teraz Magnus musi ukąsić, no bo już się zadeklarował, że jest zainteresowany tym skrzydłem królewskim, więc musi w tym rewirze wrzucać coraz to więcej figur do akcji. No ale zauważcie, że przede wszystkim te gońce bardzo fajnie tutaj działają. Skoczek szybko może wkroczyć do akcji, a też istnieje dobra opcja, żeby linię F otwierać, na przykład dopychając tutaj piony. Natomiast Magnus zdecydował się na H4, co ma oczywiście też sens, ponieważ może dopchać tego piona aż do H6, wtedy oczywiście osłabi mocarnie czarne pola, no a może też wymusić zagranie H6, no to wtedy wiecie, zawsze w jakiejś dalekiej perspektywie punkt zaczepienia, jakaś ofiara na H6 może się pojawić. No i teraz klasyka, czyli posunięcie D5. Oczywiście stara zasada mówi, że jeżeli przeciwnik leci błyskawicznie z akcją na skrzydle, to należy kontrować go w centrum. No i rzeczywiście to czarny robi, ponieważ jeżeli czarny tutaj centrum otworzy, no to wtedy król białego będzie w tarapatach, no i wtedy to Magnus będzie się musiał tutaj tłumaczyć. No więc skoro czarny chce centrum otworzyć, no to biały powinien do tego nie dopuścić, więc nastąpiło tutaj E5, no i jeszcze przy okazji niejako ten skoczek z F6, kluczowy obrońca czarnego króla, został tutaj wygoniony. Oczywiście jest presja na E5, no ale to jest dosyć proste do rozwiązania ruchem skoczek F3 i to rzeczywiście Magnus zagrał. W sumie w takiej sytuacji posunięcie F4 pionem też wygląda bardzo dobrze, choć tutaj są dwie szkoły na ten temat, ponieważ z drugiej strony czarny będzie mógł tutaj w ten sposób się ustawić, no i wtedy będzie bardzo mocna blokada, przede wszystkim ten goniec nie ma którędy wkroczyć do akcji, a też z pionem na F2 to czasami udaje się wieżę wprowadzić do atakowania, więc skoczek F3 też oczywiście ma tutaj bardzo duży sens. W partii hetman C7, czyli pan Tobias wrzuca tutaj wszystkie figury, żeby zwiększyć presję na tego piona z E5. No to biały tutaj grzecznie broni na F4. Teraz ten goniec został wrzucony do akcji. No i czarny dalej leci tym tropem, że trzeba szukać kontry na drugiej stronie szachownicy. No więc B5, ciężko do tego ruchu się przyczepić. W partii nastąpiło posunięcie H5. Dopuszczenie do H6 to byłby gruby problem dla czarnego. To nie wygląda aż tak tragicznie, no ale faktem jest, że po H6 będzie trzeba zagrać G6, no a wtedy wszystkie piony w tym rewirze szachownicy, wszystkie piony czarnego będą ustawione po białych polach, no a co za tym idzie, czarne pola będą naprawdę mocno osłabione. Nie będzie to takie hop-siup do wykorzystania, No bo oczywiście nie będzie tak łatwo te gońce wymienić, no bo goniec jest niezbędny w tym momencie, żeby piona z E5 zabezpieczać, no ale już by to był jakiś realny problem dla czarnego, więc H6 jednak lepiej trzyma tę pozycję. No i czarny chciałby tutaj grać B4, więc Magnus przeciwko temu gra posunięcie A3. No i właściwie czarny powinien sobie to najzwyczajniej w świecie grzecznie przygotować. No, czarny myślę, że w tym momencie już trochę żałował, że nie ma króla na E8, bo ewakuacja króla poprzez długą roszadę momentami będzie wyglądała fajnie, no ale w partii B4. Więc trochę Tobias tutaj zadymia, natomiast Magnus dosyć mocno się z tego cieszy, ponieważ zauważcie, że ta wieża z linii A nie wykonała ani jednego posunięcia, a jest właściwie bardzo aktywna. Oczywiście póki co, no to ta linia A jest właściwie zbędna, można powiedzieć, z perspektywy białego, ale wszelkiego rodzaju końcówki, tego typu sytuacje, no to rzeczywiście wieża po linii A będzie mogła wejść do gry. W partii D4, czyli tutaj mocarny łańcuch pionowy, teraz pion z E5 jest już idealnie zabunkrowany, jest idealnie zabezpieczony, więc te figury zostały w tym momencie zwolnione, czyli jakieś G4, G5 już w tym momencie będzie na radarze białego, bo pamiętajcie, że w ataku zawsze szukamy właśnie takich punktów zaczepienia, jak ten pion z H6, ponieważ dzięki takiemu pionkowi jesteśmy w stanie otwierać tutaj linię, powymieniać trochę pionków, żeby później figury miały miejsce, gdzie mogą wkroczyć do ataku. No i w partii A5, więc każdy tutaj kreuje swoją grę w swoim rewirze szachownicy. Czarny tutaj dalej leci na skrzydle hetmańskim. No i Magnus, co ciekawe, w tym momencie zdecydował się na zrobienie krótkiej roszady. To trzeba powiedzieć, że ma naprawdę dużo sensu, ponieważ ten pion z linii H no już raczej dalej nie pójdzie. A tutaj były takie opcje, jak na przykład wrzucanie gońca na A6, no i rzeczywiście z tym królem mogłyby być grubsze problemy, bo na przykład mój pomysł to byłoby tutaj granie hetman H3, żeby właśnie później G4, G5. No z tym, że tutaj goniec A6, zagram sobie to G4, G5 wisi w powietrzu, no ale czarny będzie miał tutaj naprawdę mocny atak, no wjazd na B2, dodatkowo problemy z tym królem. Oczywiście kiedy król stoi na G1, no to jest całkowicie inna dyskusja, więc po hetman B7, G5 zagrać nie można, trzeba się tutaj grzecznie wycofać, no to czarny już wkroczy do akcji. No i przez to, że pole F1 zabezpieczone, roszady zrobić nie można, no to biały może mieć problemy ze swoim królem, więc lepiej tego typu sytuacji po prostu unikać. Więc w partii rzeczywiście nastąpiła ta roszada, a roszada wcale nie odejmuje możliwości ataku na skrzydle królewskim, ponieważ tak czy siak biały tymi pionami będzie mógł lecieć do przodu, bo figur w tym rewirze szachownicy jest na tyle dużo, że nawet jeżeli biały te piony z F2, G2 wymieni, to czarny absolutnie nie będzie miał jak z tego skorzystać. W partii goniec A6, no to wieża E1, skoczek wieża G8, skoczek BD2, czyli oczywiście obie strony dalej się aktywizują. No i tutaj bardzo dobra wrzutka gońca. Goniec rzeczywiście, zabezpieczając przekątną B1H7, jest bardzo, bardzo aktywny, no i z całą pewnością przydaje się tutaj w defensywie. W ogóle zobaczcie, jak obaj zawodnicy grają fenomenalnie szybko, ponieważ Magnus 2 minuty 20 na zegarze, pan Tobias minuta 58, więc te wszystkie dynamiczne aspekty zostały przez obu zawodników no, rozważone błyskawicznie. I w partii skoczek H4, po czym czarny chyba troszeczkę spanikował tak na dobrą sprawę, ponieważ pojawia się zagadka, z czym właściwie jest problem. No czarny myślę, że chciałby w ten sposób podejść do tematu, żeby tutaj atakować. No i Magnus najprawdopodobniej zaplanował tutaj wjazd na G6. I wjazd na G6 na pierwszy rzut oka nie wygląda jakoś groźnie, no ale tutaj są problemy z tym gońcem. Póki co tego gońca bić nie można, no bo wisi ten skoczek na H4, prawda? Znaczy no bić można, no ale wtedy to jest wymiana. A kiedy zostanie wtrącone skoczek G6, no struktura pionowa czarnego króla zostaje rozbita, no i tego gońca można wtedy na deser sobie zjeść. Jeżeli goniec gdzieś by się ewakuował, no to co ciekawe, tak czy siak można tutaj wjechać na G6. No bo po wybiciu oczywiście bicie pionem i jak tylko sytuacja na królewskim się otworzy, no to oczywiście jest to plus dla białego. Więc z praktycznego punktu widzenia, no Magnus się tutaj wykazał. To skoczek H4 naprawdę niesamowicie jadowite. Chociaż dalej wydaje mi się, że Dobrze było wtrącić to bicie na C3, żeby tutaj chociaż otworzyć tę linię B. Zawsze też pion A będzie wtedy wolny, więc można w jakichś końcówkach nim zasuwać do pola przemiany, także byłyby to jakieś dodatkowe atuty. W partii bicie na H4, bicie na D3, goniec G5, no i Magnus nie zdecydował się tutaj na wymianę, to dosyć dziwne, bo po wymianie ten pion z G5 jest naprawdę bardzo, bardzo słaby, więc można by sobie w ten sposób zaatakować. Magnus natomiast ewakuował się na H2, co też ma tutaj dużo sensu. Ja dalej nie wiem, dlaczego tutaj to wybicie na C3 cały czas nie nastąpiło, no ale czarny ewidentnie szykuje się, żeby tę linię B otworzyć. W partii F4 goniec E7 F5, więc ewidentnie ten pion z linii F jest tutaj takim taranem rozbijającym pozycję czarnego monarchy. No i teraz skoczek D8, czyli czarny tutaj wszystko rzuca do defensywy, no ale jak linia ma się otworzyć, no to ewidentnie wieża tutaj musi wkroczyć do akcji. W partii hetman C6, goniec A4, hetman się wrócił. No i teraz nastąpiło wybicie na E6. No i tutaj trzeba powiedzieć, że Magnus w naprawdę efektowny sposób zakończył, czyli wybił na F7. No i teraz cóż, no, odejście na E8, no to oczywiście nie wchodzi w rachubę, no bo hetman G6 i tutaj pozycja czarnego króla jest kompletnie, kompletnie, kompletnie rozjechana, więc trzeba tę ofiarę przyjąć. No ale tak czy siak hetman tutaj wkracza do akcji, wieża F1, no i nawet nie ma jak próbować, czarny się tutaj poddał, no można teoretycznie zagrać goniec F6, no i tutaj jakoś tak się próbować bronić, no ale oczywiście to jest strata hetmana, więc tak czy siak pozamiatane. Także muszę wam powiedzieć, że jest niesamowicie ciekawa partia i to nie jest tak, że jedną partię Magnus sobie zagrał, tylko zrobił sobie taki wieczorek blickowy, zagrał ich chyba ze 20 czy 30, trochę poprzegrywał, oczywiście więcej powygrywał i powiem wam, że to jest chyba taka rutyna Magnusa Carlsena, bo zauważyłem, że wielokrotnie, kiedy szczególnie w szachach klasycznych coś mu nie idzie, przewali partię, czy w szachach szybkich coś się gierka nie klei, no to wieczorkiem odpala te blice, powygrywa trochę partii, no i później mu wraca ta werwa, więc chyba świetna rutyna, przynajmniej dla Norwega się sprawdza, także znalazł lekarstwo dla siebie. No, pytanie, czy my możemy to zastosować, bo widzowie nieraz mi wysyłali screeny, jak tam wieczorek buletowy się nie układał i tam z 1300 na 1050 zawodnik zlatywał. Także trzeba to dobrze wyważyć, czy odpala ci się syndrom hazardzisty, że muszę się odkuć, czy też po prostu na chillku grasz sobie blice, żeby trochę podnieść się na duchu, żeby udowodnić samemu sobie, że rzeczywiście jesteś w stanie w ładny sposób wygrywać. No i oczywiście co się stało potem, no to dobrze wiemy, Magnus Keymera rozjechał, choć nie bez problemów, sporo niedokładności było w dogrywkach, no ale faktycznie nie odpadł z turnieju. W dogrywkach w ogóle była zabawna sytuacja, jak Magnus w trakcie partii sobie wstał, żeby pogadać z Praggnanandhą, bo Praggnanandhaa w dogrywce wyeliminował Hikaru, no i Carlsen z tego tytułu chciał pogratulować i tam zamienić parę słów. No dobrze, więc lekarstwo dla szachisty, wygrywaj partię.